Dzień dobry Państwu, witam w piątek 5 sierpnia. Wiceprezydent Szczecina Paweł Bartnik reprezentować będzie zarząd miasta w Kolegium Rektorów Szkół Wyższych Szczecina. Swego przedstawiciela zarząd wydelegował na prośbę profesora Walczaka, przewodniczącego kolegium, rektora Wyższej Szkoły Morskiej. W poprzedniej kadencji zarząd w kolegium reprezentował wiceprezydent Zbigniew Zalewski. Minionej nocy włamano się do Domu Pomocy Społecznej Ośrodka Opiekuńczego nad Dziećmi i Młodzieżą przy ulicy Jakuba Wujka. Zniszczono zamki w drzwiach, skradziono sprzęt audiowizualny, w tym nagrania wideo procesu rozwojowego podopiecznych.
Złodziej czy też złodzieje przedostali się do ośrodka, wchodząc po piorunochronie na balkon, a następnie włamując się do środka. Skradli sprzęt audiowizualny, m.in. kasety wideo z cennymi dla ośrodka nagraniami.
Są to cenne kasety, ponieważ one zawierają dokumentację z działalności naszych dzieci, jak również z ich rozwoju. Bardzo byśmy pragnęli, żeby włamywacze zlitowali się nad nami, oddali nam te kasety. One są dla nas bardzo cenne. Rodzice tutaj są bardzo wstrząśnięci tym, że włamywacze byli tak bezlitośni.
Co jeszcze skradziono oprócz tych kaset?
No, głównie skradziono nam sprzęt audiowizualny, magnetofon, wieżę, telewizor.
Ale tak generalnie to nie bardzo jest po co się wybierać do tego ośrodka.
No tutaj w zasadzie nic nie ma, tutaj są zabawki dla dzieci głównie i to jest wszystko. No i ten skromny sprzęt audiowizualny, który no, jest wykorzystywany po to, żeby dzieciom uprzyjemnić pobyt w naszym domu.
Ale jednocześnie po to, żeby zarejestrować proces rozwoju dzieci.
Tak, tak, oczywiście. Wszystkie sytuacje, które są jakoś bardzo znaczące dla dzieci, rejestrujemy sobie. Przy pomocy nie posiadamy, chciałam powiedzieć, że nie posiadamy niestety kamery.
Właśnie,
Także niech się włamywacze nie wybierają do nas po kamerę, bo nie mamy jej.
jakie znaczenie dla procesu leczenia ma rejestracja poszczególnych faz rozwojowych?
Można przeanalizować postęp rozwoju dziecka po dłuższym okresie czasu.
Po wykryciu zdarzenia policja natychmiast wszczęła śledztwo. Nie będziemy komentować rozwoju wobec mienia pomocy społecznej przeznaczonego dla unieszczęśliwionych dzieci. Chcemy jedynie powtórzyć apel kierownictwa ośrodka o zwrot kaset niewielkiej wartości dla złodzieja, bezcennych dla rodziców dzieci i opiekujących się nimi lekarzy. Ośrodek sprawuje opiekę nad dziećmi i młodzieżą, a nawet dorosłymi z porażeniem mózgowym i z upośledzeniem umysłowym. Są tu chorzy w wieku od 6 do 30 lat. Rehabilitacja odbywa się w systemie dziennym. Nocą nikogo w ośrodku nie ma. Po ostatnich wydarzeniach kierownictwo rozważa jednak warianty skuteczniejszego od krat zabezpieczenia budynku przed rabusiami. Nigdy nie wiadomo, kiedy znajdą się amatorzy cudzej własności.
W poniedziałek 8 sierpnia bieżącego roku prezydent Bartłomiej Sochański spotka się z ambasadorem pełnomocnym Wielkiej Brytanii Michaelem Johnem Llewellynem Smithem. Spotkanie odbędzie się w gabinecie prezydenta w Urzędzie Miejskim. Natomiast w środę 10 sierpnia z prezydentem Sochańskim spotka się konsul generalny Republiki Niemiec w Szczecinie Gregor Koebel. Wczoraj prezydent Szczecina Bartłomiej Sochański przyjął przedstawicieli amerykańskiej firmy Worldwide. Goście odbyli także robocze rozmowy z wiceprezydentem Janem Szutem oraz członkiem zarządu Markiem Bączkowskim i Januszem Szewczukiem. Firma wyraziła m.in. zainteresowanie współfinansowaniem budowy oczyszczalni ścieków Pomorzany. Po południu goście spotkali się z dyrekcją Huty Szczecin, zarządem World Trade Center Szczecin oraz przedstawicielami referatu obsługi inwestorów i promocji gospodarczej WAK.
Kontakt z Worldwide, jedną z największych w USA firm zajmujących się obrotem nieruchomościami, mających siedzibę w Colorado Springs, nawiązał wiceprezydent Stefan Ziółkowski. Jej przedstawiciele gościli w Szczecinie także w lutym bieżącego roku. Firma zainteresowana była wówczas współpracą z Polską Żeglugą Morską, Hutą Szczecin, Eksbudem, Wojewódzkim Przedsiębiorstwem Energetyki Cieplnej, Zakładem Wodociągów i Kanalizacji oraz telewizją lokalną. Zainteresowano się współfinansowaniem budowy oczyszczalni ścieków Pomorzany. Tej ostatniej sprawie poświęcone były głównie rozmowy przeprowadzone 4 sierpnia w Urzędzie Miejskim. Worldwide planuje zorganizowanie w Szczecinie Międzynarodowej Konferencji Nieruchomości w dniach od 11 do 18 września bieżącego roku. Udział w niej zapowiedziało około 250 osób zajmujących się obrotem nieruchomościami z całego świata.
Włodzimierz Zasadzki, burmistrz Międzyzdrojów, informuje, że jutro w sobotę w Międzyzdrojach odbędzie się uroczystość otwarcia nowego mola. Początek uroczystości o godzinie 10. Od 20 czerwca na terenie działalności Komendy Rejonowej Państwowej Straży Pożarnej trwa akcja Susza. Do dzisiaj w tym okresie zanotowano 699 zdarzeń.
W czasie doby Straż Pożarna uczestniczy w 40 akcjach ratowniczo-gaśniczych. Zdarzają się także alarmy fałszywe. Od czerwca było ich 64. Jeden kosztuje 0,5 miliona złotych, a pieniędzy straży na pewno brakuje. Na zakup sprzętu strażacy potrzebują 100 miliardów złotych rocznie. Z potrzebnej sumy otrzymują około 8%, co wystarcza na zakup 30-metrowej drabiny. Tymczasem wyposażenie wymaga remontu. Nie ma dnia, by któryś z pojazdów nie został uszkodzony w czasie akcji. Średni wiek wozu będącego na wyposażeniu wynosi 7 lat. Na zachodzie po 5 latach następuje wymiana. W Polsce sprzęt eksploatowany jest tak długo, aż się rozsypie. Pieniądze dla Straży Pożarnej pochodzą z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, czasami z Funduszu Ochrony Środowiska i budżetu gminy. Ponieważ pieniędzy brakuje, straż ratuje się współpracą ze służbami komunalnymi, co oznacza m.in. udostępnienie źródeł wody i polewaczek.
W zasadzie do dnia dzisiejszego nie korzystaliśmy z pomocy jednostek z innych rejonów województwa szczecińskiego. No, w dniu wczorajszym wspomagały nas jednostki z Komendy Rejonowej Stargard przy pożarze w rejonie Dąbia i Jezierzyc. Cały czas korzystamy z usług samolotów gaśniczych i patrolujących obszary leśne, które lokalizują poprzez swoje prowadzone działania pożary powstałe w obszarach leśnych lub na łąkach i torfowiskach.
Straż Pożarna cały czas apeluje o zachowanie szczególnej ostrożności, zwłaszcza podczas jazdy samochodem i podróży pociągiem i nie wyrzucanie niedopałków, ponieważ w ten sposób powstaje najwięcej pożarów wzdłuż pasa jezdni, które w konsekwencji przeradzają się w pożary obszarów leśnych.
Radio AS zaprasza w niedzielę 7 sierpnia na festyn do Parku Kasprowicza. Tego dnia radio obchodzi jubileusz 1000 dni istnienia w eterze. Początek o godzinie 14 w programie Loty balonem, wystawa motocykli, Wielka Loteria Fantowa. O godzinie 20 wystąpi kabaret Koń Polski i zespół Bajm. W dniach od 8 do 14 sierpnia już po raz drugi na kortach przy Alei Wojska Polskiego rozegrany zostanie międzynarodowy turniej tenisowy Solo Cup 94. Celem zawodów jest pomoc w zdobyciu przez młode tenisistki punktów w klasyfikacji WTP.
Dzięki bardzo dobrej organizacji ubiegłoroczny turniej został wysoko oceniony przez Międzynarodową Organizację Tenisową. W tym roku pula nagród wynosi 10 tysięcy dolarów. Jeżeli za rok wzrośnie do 50 tysięcy, organizatorzy będą mieli możliwość wyboru terminu i być może turniej zostanie rozegrany w pierwszej połowie września. W tegorocznych zawodach z numerem pierwszym zagra Hiszpanka Ewa Jimenez. Polki Aleksandra Olsza i Magdalena Grzybowska wystartują z dzikimi kartami. W Solo Cup wezmą udział tenisistki z Wielkiej Brytanii, Czech, Australii, Włoch, Francji, Węgier, Białorusi, Finlandii, Turcji, USA, Jugosławii i oczywiście z Polski. Organizatorzy w tym roku zaplanowali także imprezy towarzyszące. W czwartek 11 sierpnia o godzinie 21 noc na kortach, połączona z wyborami Miss Turnieju i pokazem mody sportowej. W sobotę o 17:30 piknik na kortach. Wtedy rozegrane zostaną letnie Mistrzostwa Szczecina w kapsle i turniej petonga.
Susza i brak opadów są uciążliwe nie tylko dla ludzi, także dla ptactwa mieszkającego w mieście. W miejskich parkach coraz częściej widać martwe ptaki. Dlatego apelujemy do Państwa o pomoc. Najprostszym sposobem jest wystawienie naczynia z wodą. Sezon letni na Gontence rozpoczął się 6 czerwca. Po 7 tygodniach wprowadzono przerwę w celu oczyszczenia basenu. Od wczoraj ponownie można korzystać z kąpieliska.
Tłumnie pojawiający się plażowicze i wysokie temperatury powietrza w znacznym stopniu przyczyniły się do nadmiernego zanieczyszczenia bakteriologicznego wody. Bieżąca cyrkulacja okazała się więc niewystarczająca. W połowie sezonu 27 lipca zamknięto kąpielisko, by całkowicie opróżnić zbiorniki wodne i oczyścić dno. Prace trwały do 3 sierpnia. Następnego dnia Gądzenka ponownie zapełniła się dorosłymi i dziećmi spragnionymi mokrej ochłody. Nad basenem unosi się jeszcze woń chloru, co może być trochę nieprzyjemne, ale jak widać nikomu to nie przeszkadza. Zarządzający kąpieliskiem zapewniają, że woda jest całkowicie czysta. Jeśli kąpiący sami jej nie zanieczyszczą, powinna pozostać taką do końca sezonu, czyli do 31 sierpnia.
W niedzielę 7 sierpnia bieżącego roku o godzinie 17 w sali Bogusława wystąpi męski chór kameralny Lik z Kaliningradu. Chór specjalizuje się w wykonywaniu utworów religijnych od XII do XX wieku, ale w jego repertuarze znajdują się także utwory świeckie. Kierownikiem artystycznym jest Aleksander Hajnowski, absolwent Konserwatorium Leningradzkiego w 1973 roku. Wczoraj na dziedzińcu zamkowym odbył się ciekawy pokaz gimnastyki artystycznej przygotowany przez duński zespół dziecięcy Aalborg.
Ciekawy, bynajmniej nie z powodu wysokiej klasy profesjonalizmu czy zaskakujących kompozycji artystycznych. Zespół dziecięcy prowadzony podobno od kilku lat przez Franza Strele zaprezentował spektakl oparty na prostych elementach gimnastyki artystycznej. Kostiumy zmieniały się częściej niż figury, a młodzi i trochę starsi sportowcy z dużym zaangażowaniem popisywali się sprawnością bez względu na efekty, tusze i kompleksy. Wydaje się, że publiczność podchwyciła intencje, podkreślane dodatkowo przez mamy wykonawców, które w sympatycznych strojach porządkowały scenę i wyraźnie dawały do zrozumienia, że głównie chodzi o dobre samopoczucie i zabawę. I tak rzeczywiście było. Czwartkowy występ był jednym z wielu elementów duńskiego tournée po Polsce i Niemczech. Może to pomysł na niedrogie, a atrakcyjne wakacje dla zespołu, towarzyszących rodzin i wychowawców. Tymczasem polskie dzieci spoglądały zazdrośnie na barwny spektakl, a ich rodzice posępnie martwili się o pieniądze na kolonie.
Apel. Dyrekcja Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Szczecinie apeluje o racjonalne wykorzystywanie wody i ograniczenie jej poboru tylko do celów spożywczych i sanitarnych. Sytuacja hydrologiczna wobec przedłużającego się braku opadów pogarsza się z dnia na dzień. Obecnie miasto wykorzystuje w ciągu doby około 190 tysięcy metrów sześciennych wody. 23 i 24 sierpnia odbędą się dodatkowe egzaminy do szkół średnich. Rozpoczną się one o godzinie 10 w Liceum Ogólnokształcącym nr 9 przy ulicy Mariackiej. Absolwenci szkół podstawowych, którzy zechcą przystąpić do tych dodatkowych egzaminów, proszeni są o składanie dokumentów w sekretariacie Liceum nr 9 najpóźniej do 19 sierpnia. I informacja z ostatniej chwili dla kibiców Pogoni. Jutrzejszy mecz piłki nożnej nie odbędzie się. A teraz zapraszam na przegląd prasy.
W sobotnim wydaniu Gazety na Pomorzu Leszek Wójcik pisze o być albo nie być terminalu paliwowego w Szczecinie. Jola Kowalewska poinformuje Państwa o tym, czy urzędy skarbowe wywiązały się ze zwrotu wszystkich nadpłat. Natomiast Ania Dulemba przekaże informację o reakcji kierowników ABK na podwyżki cen. W sobotnio-niedzielnym wydaniu Gazety na Pomorzu także Gazeta Wakacyjna, w niej oferty biur podróży, kalejdoskop turystyczny i oczywiście jak co dzień Gazeta na plaży. Zapraszam do lektury.
Upał znowu potworny, ale myślę, że wieczorem, gdy już temperatura na dworze nieco spadnie, zechcą Państwo zajrzeć do ciekawej lektury, a taką na pewno będzie sobotnio-niedzielny magazyn Głosu Szczecińskiego. Co przeczytacie Państwo w nim? Przeczytacie o ostatniej drodze, dramatycznej drodze samobójcy z banku, z Pomorskiego Banku Kredytowego. Przeczytacie też o tym, jakie są plagi portowego miasta, jak wygląda rozwód po polsku i wiele, wiele innych ciekawych artykułów, ciekawostek ze świata wielkiego, małego, jak zwykle krzyżówka, felietony. Po prostu zapraszam do dobrej lektury w wieczór, chłodny wieczór letni.
Prognoza pogody. Niestety znowu robi się coraz cieplej. Polska jest pod wpływem wyżu z nad Bałtyku. Temperatura w ciągu dnia będzie wynosiła od 28 do 33 stopni Celsjusza. Również ciśnienie będzie wzrastać. Dzisiaj w Warszawie było 1010 hektopaskali. Wiatr słaby, zmienny. I to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Szukasz po całym świecie wody, co smakiem porwie cię. Znalazłem właśnie dzisiaj najlepszą wodę życia. Grodziska, Grodziska, źródlana i czysta, na upał pragnienie, spełnione marzenie. Grodziska, Grodziska.
Grodziska, to się pije.
Czekanie nie musi się dłużyć, jeśli wcześniej zadzwonisz pod numer
875 875.
Taxi Radio to gwarancja bezpiecznej i przyjemnej jazdy. Taxi Radio 875 875. Możesz na nas polegać.
875 875.
Hurtownia Hajatex. Bezpośredni importer tkanin i artykułów przemysłowych, dywanów chińskich, żyrandoli i wielu, wielu innych. Hajatex prowadzi również sprzedaż odzieży renomowanych firm polskich w cenach fabrycznych. Nasz nowy adres: Szczecin, ulica Bohaterów Warszawy 42.